Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Właśnie montuję i edytuję tego vloga, ten film i widzę, że nie mam zakończenia ani wstępu zresztą. Gdzieś mi te pliki uciekły, także przychodzę teraz, żeby się z Wami przywitać, zaprosić serdecznie do oglądania tego filmu, bo dzisiaj będę mówić o naszych nowych podłogach. Opowiem Wam właśnie i pokażę przede wszystkim, jak one wyglądają, co wybraliśmy, dlaczego to wybraliśmy i za ile to wybraliśmy. Także mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. Miałam, muszę Wam jeszcze pokazać deski, ale to będzie chyba w ostatnim, w osobnym filmie, albo zobaczycie po prostu w trakcie, w trakcie innych filmów, w trakcie oglądania. Także jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to zostawcie te pytania w komentarzu. Dajcie mi znać, bo tutaj uchylę rąbka tajemnicy, że podłogi i nawet karpety, czyli wykładziny są wykonane z naturalnego tworzywa. I to teraz nad czym się zastanawiam, to ewentualne czyszczenie tych karpetów. Chodzi mi tutaj o środki chemiczne, czy naturalne właśnie tworzywo będzie wytrzymywać takie środki chemiczne. No, wszystko zaraz wyjaśnię w filmie, także zobaczycie. Jak już oglądniecie film, to wszystko połączy się w całość i wtedy serdecznie zapraszam, powiedzcie mi, co wy o tym sądzicie, co o tym myślicie, jak to będzie właśnie z tym naturalnym tworzywem, ym, czy to będzie wytrzymywać właśnie taką chemię, bo jestem teraz tego bardzo ciekawa.
Więc pokażę Wam tutaj pokoje, jak wyglądają po założeniu tego karpetu, tej wykładziny. Choć powiem Wam szczerze, że wydaje mi się, że tak jakby pomniejszyło trochę pomieszczenie, także to nie wiem, czy kwestia koloru. Mm, ciekawe, może się znacie, może się orientujecie tak na kolorach, żeby powiedzieć mi, czy beżowy jest trochę pod słońce, czy beż pomniejsza, pomniejsza pomieszczenie i na przykład szary byłby lepszy w tym wypadku. Tak wygląda przedpokój, znaczy no u góry. Tutaj jest pokój Fifiego, ale tu są wszystkie rzeczy. No i tutaj jest sypialnia. Tu trochę lepiej akurat jest mi nagrać, bo światło tak nie pada. Także wydaje mi się, że ten beż pomniejszył, a może zrobiło się też tak przytulniej, no nie wiem. No ciekawe, czy, czy szary, mm, szary daje inny efekt. Tutaj też założone jest w szafie. Wieszak spadł. No, także tak to generalnie wygląda. Także uważam, że spoczko. Na podłodze, na podłodze założona jest wełna, tak się mówi.
Pokażę wam się, chociaż wyglądam kiepsko, jestem przeziębiona. Więc podłoga, którą tutaj widzicie, jest wykonana z y, materiału naturalnego, bo jest zrobiona z wełny, z wełny owczej. E, cena była, cena była mniejsza niż tych parkietów, niż tych karpetów z tworzywa sztucznego, ale takich bardziej przyjemnych, bardziej takich miłych, dlatego bo, ym, dlatego bo Anglicy, dlatego bo Anglicy po prostu bardzo lubią, jak jest tak, wiecie, wygodnie. Znaczy w ogóle nie Anglicy, tylko może i, e, chyba wszyscy, bo e, ja tak szczerze powiedziawszy nie spotkałam się z tym, że karpety można e, z karpetami wykonanymi z, ow-, z owczej wełny, znaczy no na pewno były, ale na pewno nie spotkałam się tak jakby gdzieś, żeby leżały. Także chyba bardziej są popularne te takie delikatne. Więc te w każdym razie były tańsze, bo wydaje mi się, że takie zwykłe to około trzydziestu metrów, które nas interesowały, które mieliśmy wcześniej, to było około trzydziestu funtów za metr kwadratowy, około trzydziestu pięciu, trzydziestu, tak w tych granicach. A te karpety, które wzięliśmy, były gdzieś około dwudziestu pięciu funtów za metr kwadratowy. Także e, w ogóle za górę ze schodami zapłaciliśmy tysiąc siedemset funtów za sam materiał. Em, tysiąc siedemset funtów z wykładzina i pod tym oczywiście jest taki podkład specjalny. A y, za ym, wykonanie, czyli założenie tego, tej wykładziny zapłaciliśmy dwieście pięćdziesiąt funtów. W ogóle dwieście dwadzieścia, tylko dołożyliśmy jeszcze, bo pan pracował sam, pracował dość długo i wydawało nam się, że jest to naprawdę cena dwieście dwadzieścia funtów, y, naprawdę niska, bo powiem wam, że zastanawialiśmy się, rozglądaliśmy się za położeniem u, u Polaków, u pols-, w polskich firmach, za położeniem podłogi panele i płytki. No ja wiem, że płytki to może troszkę, chociaż nie wiem, czy ciężej położyć niż wykładzinę, bo tutaj wykładzinę musicie położyć najpierw ten podkład, przygotować listwy, przygotować, wiecie, tam wszystko pod listwy, takie igiełki, czy nie wiem, jak to się specjalnie nazywa fachowo, a jednak z płytką, no to masę i jedziecie, no później ewentualnie tam fugi i to wszystko, ale e, szczerze powiedziawszy, nie wiem, e, nie wiem generalnie, która praca jest cięższa. Wydaje mi się, że są dla mnie, oczywiście z perspektywy takiego niedoświadczonego człowieka, są bardzo porównywalne i położenie takich płytek zostało nam wycenione w samej kuchni, w samej kuchni, gdzie no to na pewno więcej było przestrzeni niż sama kuchnia, na e, między tysiąc dwieście, jedna była oferta tysiąc dwieście funtów, a druga oferta to było tysiąc czterysta funtów, więc W polskiej firmy. Za położenie płytek na tam, nie wiem, ile dwudziestu metrów, jeszcze niecałych, bo kuchnia już jest położona, więc na pewno odchodzi tam jakby ta, ta kuchnia, było liczone jakby całe pomieszczenie z kuchnią. Także powiem Wam, gdybym miała tyle zapłacić za położenie płytek, to na pewno zostałabym fachowcem. Sama bym je położyła, także albo będziemy kłaść płytki sami, albo będziemy, e, położymy po prostu e, deskę. E, ja za tym jestem pomysłem zdecydowanie bardziej, e, ponieważ podłogi położyliśmy, e, deski położyliśmy sami już kilka razy, kładliśmy wcześniej panele, deski, panele, więc teraz też położyliśmy w końcu sami deskę podłogową, którą Wam zresztą pokażę. Deska była wyceniona taniej, bo położenie płytek w tych pomieszczeniach, które Wam powiedziałam, tysiąc czterysta, od tysiąc dwieście do tysiąc czterysta funtów za dwadzieścia metrów, czyli około, wiecie, tam nie wiem, osiem tysięcy złotych za dwadzieścia metrów, bez sokolików <laughs> dodam, a położenie deski było między pięćset funtów a sześćset funtów w salonie i w przedpokoju. W sumie to jest taka, wydaje mi się, że cena jeszcze do zaakceptowania, taka no przystępna jak dla mnie. Natomiast pięćset funtów za położenie deski, a położenie wykładziny dwieście pięćdziesiąt funtów, a to tak w ten sam, w ten sam czas by się zrobiło. Deska bardzo prosta na taki klik, także tylko dociąć po prostu. To wymaga fachu, więc rozumiem, że może to więcej kosztować, no ale to już y, tak naprawdę ja nie oceniam, po prostu Wam mówię. Ja oceniłam tylko pod takim względem, że stwierdziłam, że zrobimy coś sami, ale nie uważam, że to była zbyt jakaś tam wygórowana opcja, po prostu uznałam to za oszczędność. No, płytki to zupełnie inny temat. Także to chciałam Wam jeszcze powiedzieć. Pokażę Wam deskę, ale chyba nie dzisiaj, bo dzisiaj Wam chciałam pokazać właśnie te wykładziny. Póki wiecie, jeszcze wszystko jest, nic nie nałożone. No i chciałam Wam powiedzieć, z czego są wykonane i jaka była cena i mm, opłata za zrobienie tej wykładziny. Później wytłumaczę zresztą, bo rozmawiałam właśnie z jednym panem, także chyba powiedział, dlaczego y, też takie oni jakby kwoty, y, jakie, dlaczego oni takie kwoty liczą, a to Wam może tutaj powiem. Właśnie jeden z pan z firmy powiedział mi, że y, często współpracuje, nie wiem czy często, ale właśnie no tak kilka razy to podkreślił, także wydaje mi się, stąd biorę, wnioskuję, że może to być często, że właśnie świadczą usługi dla osób, na przykład, które mają domu z councilu. Te domy z councilu, a szczególnie tutaj, nie wiem, bo wszędzie na pewno u nas tak nie było, ale tutaj wiem, że te domy z councilu naprawdę można wykupić w bardzo niskich cenach. I bardzo często na przykład jak dom jest wykupowany za sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt tysięcy funtów trzypokojowy, To wiecie, po prostu ci panowie Polacy przyjeżdżają i oni czasami nawet sobie życzą za całe wyremontowanie całego domu od stóp do głów, ze wszystkim, z wymianą okien i tak dalej, drugie tyle. I wiecie, tam po prostu nikt na to nie patrzy, no bo po prostu w rezultacie nawet tak jak sam podkreślił, jak ktoś da siedemdziesiąt plus siedemdziesiąt, czy tam nawet mniej, bo mówił akurat pięćdziesiąt, jak da ktoś siedemdziesiąt plus pięćdziesiąt, to jest sto dwadzieścia tysięcy, to uwierzcie mi, w domu za tyle ciężko kupić. No, kancile, kancilowskie domy właśnie cechują się tym, że później można wykupić chyba minus dwadzieścia procent taniej niż cena rynkowa. Jakoś tak jest. W każdym razie, no ten interes jak najbardziej rozumiem, no bo jakbym kupiła dom za tyle, to bym komuś mogła tyle zapłacić, ale ja domu za tyle nie kupiłam, więc u mnie to troszkę sytuacja inaczej wygląda. I po prostu wydaje mi się, że te firmy akurat, no przynajmniej jedna z nich na pewno brała bardzo często takie usługi i w takich miejscach wykonywała te, te swoje, te swoje remonty, dlatego, dlatego te ceny są wtedy zrozumiałe. No ale jak ktoś przychodzi do takiego klienta jak ja, to niestety, to wiecie, ja już mam naciągnięty budżet na dom, <laughs> więc muszę już resztę zrobić po kosztach. Więc resztę muszę zrobić po kosztach. No i to wszystko w dzisiejszym filmie. Ja bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Jak zawsze zapraszam Was ponownie do odwiedzenia tego kanału. Pozdrawiam Was serdecznie i ciepło. Do zobaczenia. Pa! Mua!